No i po, ponownie tutaj e, gramy Paladyn Murloki, tak?
Niech rozpoczną się łowy.
Będę walczyć z honorem.
Polecam wszystkim stworzenie takiej talii, jeżeli oczywiście kogoś stać, tak? Dobrze, mamy do wyboru trzy karty. Odrzućmy na razie taką najwyższą, tak? Za, za cztery. No zobaczymy. Nie mamy nic za jeden, tak? Nic za jeden nie mamy, więc co? No musimy opuścić turę. Nie ułożyło nam się za bardzo, no ale, ale trudno. Zagrajmy taką kartę, tak? I liczymy na to, żeby jak najszybciej ją zniszczył, tak?
Twoje życzenie jest dla mnie sugestią.
No, chyba że wyciszy ją, wyciszy. Co tam ma? No tak, no właśnie, no właśnie, wyciszył. Makabra. Ale tak jak mówiłem, tutaj nie ma złych, złych e, przeciwników. Mamy do wyboru, może zagrajmy taką kartę, dodajmy Murloka i jemu, i sobie, tak?
Tak sobie myślę.
Losowo. Dajmy taką kartę w uśpieniu. Ten oczywiście tutaj mocą specjalną załatwi tego, tak? Bo szkoda mu będzie. A, nawet ma taką kartę. No więc dobrze. Nie, nie, nie wszystko ładnie się pięknie układa, tak? Więc co teraz? Dajmy zryw. Przyzwijmy zwiadowcę. Zrywem oczywiście tego.
Teraz e, niech się skupia przeciwnik, tak? Dał prowokację. I moc specjalna już mu nie starczyło. No dobrze. Budzą się dwa murloczki, tak? Słabe, bo słabe, no ale trudno. Ja teraz proponuję tutaj zagrać taką kartę. No nie, nie możemy w tej chwili, nie możemy. Musimy skup- skupić się na tej prowokacji, tak? Na tej prowokacji. Nie ma innego wyjścia. Znowu ma prowokację. I szarsze mu daliśmy. Aj, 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 ale mu pasuje. Normalnie pasuje mu wszyściutko. No dobrze, będziemy się bronić. No co? Nie ma wyjścia.
Za sprawiedliwość.
No musimy na tę prowokację pojechać, tak? Tego jeden na trzy. Zagrajmy może w ten sposób. Dajmy do zdrowia tutaj, tak? Murlokom. I tego możemy załatwić w ten sposób, tak? Nie jeden na jeden, tylko jeden na trzy. Dobrał bestię, tak? Ciekawe, czy ze zrywem, czy, czy inną. No mamy zryw, mamy. Przewidziałem to, przewidziałem. Więc co tutaj? Nie, nie pozostaje nam nic innego. Mm-hmm. Nie mamy smoka, tak? Nie możemy tej karty rzucić. Zagrajmy w ten sposób, tak? Zagrajmy w ten sposób. Oczywiście mm, tego musimy się pozbyć, tak? Nie. Przywróćmy sobie troszeczkę do zdrowia, tak? Dwa małe Punkty do zdrowia. No już cała reszta na bohatera, tak? Ten się przebudza, że tak powiem. Jak się przebudzi, za, za, zaatakuje losowego wroga. Dobrze, żeby zaatakował z tego gościa z odrodzeniem, tak? To nam za bardzo krzywdy nie zrobi. No ale to i, e, możemy sobie pomarzyć tylko, tak? Pomarzyć. Dobrze by się stało, tak? Dobrze by się stało. Natomiast no zobaczymy, zobaczymy. Obserwujcie. Jest w, w lepszej sytuacji, tak? Widzimy, że ma pięć kart. Ja na ręce została mi jedna, tak? Została mi jedna. Z tym, że przewaga jest tutaj czterech kart na stole, tak? No mniej więcej szanse są wyrównane. Mniej czy więcej trudno powiedzieć. Zaczyna się palić ląd, więc za bardzo nie miał, nie miał tam y, nic takiego. No i dobrze, no. Dobrze się stało dla mnie, tak? Mamy zwycięstwo. Mamy dodatkową gwiazdkę. Wow. No i mamy pierwsze miejsce w platynie, tak? Pierwsze miejsce. Więc tutaj powoli zbliżamy się, tak? Zbliżamy się do, do tego, aby zdobyć legendę, tak? Zdobyć legendę w końcu. Niejednokrotnie już byłem na pierwszym miejscu, ale nie udawało się. No trudno, mo-, może w tym miesiącu, może za miesiąc, może za, za pół roku, może za rok. Nie jest to łatwa gra, tak?